Hej Wam! Dzisiaj przychodzę do Was z takimi oto nowościami. Są to kartki do wyklejenia Diamond Painting i tak, tak się prezentuje pierwszy zestaw. Jest to zestaw urodzinowy. Kolejny jest to taki jakby podziękowania, coś takiego. I jeszcze jeden, no też w sumie takie podziękowania, coś takiego doskonale się nadadzą na jakiś dzień mamy, na, dla, na dzień babci. I dzisiaj właśnie skupimy się na tych kartkach. Sama jestem ciekawa, co w nich jest, jak to się prezentuje. A te odkładamy na kiedy indziej, więc zaczynamy. Dobieramy się do tego zestawu. Taki zestaw można zakupić w Action. Coś za około, myślę, pięć złotych. Chyba przeliczając, ja za to dałam niecałe euro. dziewięćdziesiąt centów za jeden taki zestaw, więc pięć złotych to nawet za dużo. Musicie sobie przeliczyć, a nawet sprawdźcie na stronie Action, jak, yy, ile to kosztuje i w ogóle. To się nazywa tak, nie mogę się zmie-, zmieścić w kadrze. O, tu zobaczycie. Diamond Painting, Greeting Cards, czy coś takiego. I więc tak, wysypujemy całą zawartość. Puste pudełko. Puste. I tak, mamy instrukcję, co z czym do czego, jakie są potrzebne. To najprostsze. Tutaj wiadomo, bla bla bla. O, mamy nawet koperty. Superowo. Świetnie, ale koperty na później. I kartki całkiem ładnie wykonane. Takie na sztywnym papierze. Ładnie. Taka. Taka z kwiatkiem. I taka oto. A my zrobimy taką na szybko. Myślę, że ta będzie idealna do zrobienia. Wykorzystam do tego mój, y, długopiso ołówek z poprzedniego odcinka, do którego nie potrzeba wosku. Gdzie ta instrukcja? Tutaj potrzebujemy tylko C. Więc szukamy C. Poszeleszczę trochę Wam. A S M R zrobimy. I tak, mamy A, B, C. Jest C, tylko trochę tego mało C, jak na tyle tych kartek. No ale mniejsza o to. Otwieramy. Pożyczę sobie tą tackę całą. Szkoda, że nie dali woreczków strunowych, no ale trudno. Wysypujemy zawartość.
Nie gubimy przede wszystkim. I zaczynamy. O, tu jeszcze spadło. Tum. Ok, skończyłam wszystko na Waszych oczach. Sami zobaczcie, jak to się pięknie prezentuje. Muszę tylko podociskać wszystko. Zobaczcie, pięknie to wygląda. Tu trzeba trochę wziąć, wyrównać, żeby nie było widać tych, wiecie, literek. O. I moim zdaniem prezentuje się doskonale. Taka kartka prawie własnoręcznie zrobiona, ale trzeba uważać, zobaczcie, gdzieś zgubiłam. Nie wiem, gdzie to wypadło. Muszę dokleić. I trzeba to koniecznie czymś zabezpieczyć. No niestety, bo to chyba będzie odpadać z tego. Więc trzeba to po całości zabezpieczyć najlepiej jakimś klejem czy czymś, żeby to się trzymało, a najlepiej moim sposobem.
Więc ja kończę resztę. Odzywam się do Was, jak wszystko będę miała zrobione. Ok, skończyłam wszystkie karteczki. Teraz Wam zaprezentuję, jak się wszystkie prezentują. Tą widzieliście już, jak kończyłam. Kolejna jest to motylek. Tak się prezentuje w ten sposób. Kolejne kwiaty w kopercie. To jest chyba najbrzydsze moim zdaniem, bo te białe wyglądają tak, wiecie, trochę nieestetycznie.
We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Bardziej bym tutaj dodała takie mm, kryształki, jak to się mówi. Myślę, że wyglądałoby ładniej, bo tak to, to wszystko przytłacza te kwiatuszki tutaj, co są.
I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
No ale cóż, jest. I ostatni taki kwiatkowy.
I never wanna look at a house in the garden, I never wanna lock you down.
Tutaj jedyne, co bym zmieniła, to bym jeszcze te liście wykleiła takimi, wiecie, też kryształkami.
I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
I by było pięknie moim zdaniem. Wszystkie kartki prezentują się dosyć ładnie, są wykonane dosyć estetycznie. No i wydaje mi się, że się opłaca, że takie coś dla kogoś zrobić, osobiście wykleić, jak najbardziej polecam.
You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received.
To by było na tyle. Zostało mi jeszcze tyle diamencików.
When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved.
Zobaczcie, jak dużo. Zmiksowałam wszystko, wyrzucę do mojej sakiewki ze wszystkimi diamencikami.
'Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around.
Zostawię oczywiście w kopertce, tak jak już mówiłam.
I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now.
I zostają mi jeszcze dwa zestawy. Jak jesteście zainteresowani, żebym zrobiła taki podobny filmik z tym i z tym zestawem, zostawiajcie łapki w górę, a ja zapraszam Was do innych moich filmików. Do zobaczenia. Bye!